Cześć, witajcie w kolejnym już trzecim odcinku Chemia Ciekawiej. Dziś pokażę Wam doświadczenie zmiany koloru. Do tego doświadczenia będziemy potrzebowali naczynie z wodą, wodorotlenek sodu, cukier oraz nadmanganian potasu i łyżeczkę. Pierwszym krokiem jest wsypanie niewielkiej ilości nadmanganianu potasu do naszego naczynia z wodą. To dosłownie parę kryształków, aby tylko nasza woda się zabarwiła. Ja sobie to wysypię na nakrętkę, żeby za dużo nie dodać. Mieszamy. O, idealnie wręcz. No, nawet trochę za dużo, można powiedzieć. Teraz wsypujemy wodorotlenek sodu do naszego roztworu wody i nadmanganianu potasu. Myślę, że łyżeczka powinna wystarczyć. Pamiętajcie o zachowaniu wszelkich środków ostrożności przy wsypywaniu wodorotlenku sodu, ponieważ myślę, że wiecie, że wodorotlenek sodu jest bardzo silnie żrącą substancją. Mieszamy. Dobrze, aż trochę za ciemne, można powiedzieć, ale to dobrze będzie przynajmniej efekt widoczny. Teraz dodajemy kopiatą łyżkę cukru, sacharozy, jak kto woli, do naszego roztworu. Możemy zauważyć od razu, że barwa zrobiła się zielona i pod wpływem mieszania kolor będzie się zmieniał na jaśniejszy. Widzimy, już jest jaśniejszy zielony. Robi się bursztynowo-żółty. Bursztynowy. Taki trochę czerwony teraz się zrobił. Postawimy sobie. Taki mniej więcej powinien być efekt końcowy. Mniej więcej bursztynowy kolor. Według mnie to jest dość fajne doświadczenie, warte wykonania. To by było tyle na dzisiaj. Jeżeli podobał Wam się mój dzisiejszy filmik, zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania, polecania kanału swoim znajomym. Dzięki, na razie.